Witam wszystkich w Let's Play Rage. Po dość długiej przerwie, bo zdaje się 5 dni nie grałem, postanowiłem dograć już tą końcówkę Rage'a. No, zwolniło mi się trochę czasu, więc nie marnując go, postanowiłem przejdę tą grę już do końca. Tutaj. 8.
A więc to ty jesteś tym nowym członkiem drużyny. Cóż, witaj w podziemnym mieście. Jestem So. Prowadzę tu warsztat, ale moją najważniejszą robotą jest opuszczenie tego podnośnika, gdy władza zaczyna węszyć. Kilka spraw na początek. Twój boks jest za tymi drzwiami. Będę tu naprawiać twój sprzęt i odholuję cię, jeśli wpakujesz się w kłopoty. Na dole znajdziesz kierowniczkę wyścigów. Bar jest na tym piętrze, a biuro Redstone'a na górze. Pamiętaj, nic się tu nie dzieje bez jego zgody. Nie trać więc czasu i idź się z nim spotkać.
No, chociaż raz mi ktoś powiedział, gdzie mam iść, a nie jak w Wellspring, kurde, musiałem pół godziny szukać. Bar jest tutaj.
Jesteś tu nowy?
Tak, wiem.
Hej, nieznajomy, chcesz trochę zarobić?
Nie, później. Już idę, idę.
Hej, koleś! Nie marnuj czasu szefa!
Nie ruszaj się.
Idź do niego!
Jesteś nowym człowiekiem Marshalla?
Tak.
Dobra, jesteś nowy. To znaczy, że nie wiesz, jakie tu panują zasady. Wyjaśnię ci. To moje miejsce, moje miasto i każdy gnojek odpowiada przede mną. Robią to, co im każę. Jeśli mi pomożesz, dogadamy się. Jeśli nie, staniesz się zbędny. Rozumiesz? Marshall twierdzi, że jesteś wyjątkowo skuteczny. Może cię sprawdzimy, he? Mój brygadzista ma problemy z mutantami na końcu tunelu niebieskiej linii. Nie można ich stamtąd wyplenić. Więc idź mu pomóc. Poradzisz sobie z tym?
Tak, poradzę chyba sobie.
Dobrze. Udowodnij, że jesteś użyteczny, a pozwolę ci zostać.
Dobra, idziemy. Pomóż brygadziście. Forta Brikę. Okej. Tutaj gdzieś musi być bar.
Bar, bar, bar.
Pomógłbyś staruszkowi.
Fezbar, dobra. Metal.
Hej ty!
Czego? Brika, nie. Jakiegoś murzyna.
Ludzie Jonesa.
To ty jesteś nowym mięśniakiem Redstone'a?
Jo.
Chciałbyś może trochę dorobić na boku?
Nie teraz. Później.
Pieprzeni bandyci nękają moich dostawców alkoholu. Przez nich trudno sprowadzić tu dobry towar. Hojnie ci zapłacę za patrolowanie dróg i zabicie paru bandytów, a załatwisz drapieżcę, to zapłacę ci podwójnie. Dasz sobie z tym radę? No to w porządku. Idź im dołoż.
A to jest to samo, co wtedy z sali. Dobra, idziemy. Teraz wolę. No. To chcę. Z baru Fez. Aha. Jakiś tunel.
Witaj, nieznajomy. Mam najlepsze.
O Jezu, Jezu, Jezu. Gdzie? Aaaa! Ty, da się z nim zagrać? Nie, nie da się. Gdzieś na zewnątrz to musi być.
Nie widziałam cię wcześniej.
No i co z tego? Ej, kurde, znowu szukać.
Cześć!
Witaj w podziemnym mieście.
Tu się nie da. Też się nie da. A co to? Wyjdziemy sobie. Jep. Kryształy. No nie wiem do czego. No co kryć. No chyba sobie jaja robicie, że tak mało tutaj tego. To po co ja tu się wgryzałem?
O ja cię. Widzicie. Tak to już jest. Nigdy nie wiesz, co jest po drugiej stronie.
Mam dla ciebie świetną propozycję.
Mhm.
Jesteś tu nowy?
Cześć, przystojniaku.
Kurde, no. Już to było. Co
Nie widziałem cię wcześniej. Nowy?
wyścigi. Dobra, wracamy do punktu wyjścia. Znajdź nadzorcę Jonesa w tunelu prowadzącym z baru Fez. Z baru. No to tu coś musi być. Tu nic, nic. Też nic. Nie ma. W podłodze też nic nie ma. Jedyny tunel to jest tutaj. To się nie da.
Cześć.
Tu na dół jedyny. Subway Town Station. Wiem, że was nudzę, ale no serio, ja nie wiem, gdzie ja mam tutaj iść.
Prędkość to twój żywioł?
Ach, ach, ach. Ach, to było na tyle, jeżeli chodzi o grę. Szlak by trafił. Co jest? Proszę.
No wreszcie coś znalazłem.
Szef dał znać, że mam się kogoś spodziewać. Pewnie chodziło o ciebie. Mam spory kłopot. Cholerne mutanty nie dają nam pracować. Niedługo będzie trzeba zamknąć ten projekt. Podejrzewam, że przebili się do niebieskiej linii i teraz się tam panoszą. Coś trzeba z tym zrobić, no. Ktoś musi ich powstrzymać. Tak, zdaje się, że to robota w sam raz dla ciebie.
No jasne.
Cieszę się, że to rozumiesz. Wejście do ich jaskini znajdziesz przy ścianie kanionu. Zejdź jak najgłębiej i poszukaj niebieskiej linii.
Aha, dobra.
Posłuchaj, nie możemy pracować, bo mutanty ciągle nas napadają.
I tu się wejść nie da. Prospekt Blue. Ojej, kurde, co za miasto, no. Powiesić się idzie. Wejść na stację pod mostem prowadzącym do podziemnego miasta. Aha. Dobra, tego mi nie powiedział. Podziemnego miasta, no to jest podziemne. Czyli zdaje się, że trzeba wyjść stąd. O kurde.
Hejka!
Tak. Wreszcie jakieś wyjście.
Aleluja! Mapa! Co to ma być? Szybki zapis. Okej. Teraz trzeba chyba zejść gdzieś tutaj. Pod most. Wow. Ale to fajnie wygląda. Dobra, idziemy. Może tak. Nie no, bez przesady. Elektrobełty są. Szóstka to była. O. Dobra. Pójdziemy. A, to dopiero wejście, zdaje się. Uuu, już widzę, jakie te mutanty są. Ech, jakie ich nie cierpię. Chyba mu się coś nie udało. No, a przynajmniej będzie można się rozerwać, no nie? Nie tam szukania jakichś głupich budynków. Aha, czyli to się to nie przyda. Śmieć. Gin, bożkara. No proszę. Pójdzie się w inną stronę i już się nie zdobędzie takich cacek. Dobra, idę, nie będę stał pół godziny. Oh fuck. Coś widzę, że muszę się tam dostać. I wysadzić coś. A jak ja wtedy wrócę, co? Nikt o tym oczywiście nie pomyślał. No proszę, wróg pokazuje, gdzie mam iść, tak?
Dobra, idę, idę. To nie pójdę. Aha, spoko. Przejść się nie da. Money, money, money. Słoneczko. Nie no, słońce tutaj. Takie ponura okolica. Zaraz pewnie jakiś boss wyskoczy, oni się tak chowają. Co to już w kiblu mam chodzić? Świetnie, do seracza mnie zaprowadzili. No i co? Tu nic nie ma. Nic, nic. Też. Strzeliłem, aby sobie rozjaśnić, bo nic, mogło coś tam być. Jak wiecie, latarki tutaj nie ma. Aha, tutaj można iść. Ach, to zbieractwo. Wow, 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 wow. Spokojnie. Fucking skucha. Ile ich tu idzie? Teraz wiem, czemu tyle ammo tu było. Ach, no dawaj, dawaj. Jep. Jak do kaczek. A jeszcze tam za dwóch, trzech widzę. No dwóch naraz. Małpiszony walnięte. Fucking skucha. Chyba to jest znowu ta sama sytuacja, że oni nacierają bez końca, a ja muszę się po prostu ruszyć. Ale nie mam go za bardzo jak.
No, skoczyć się tu nie da. No proszę. Sami otworzyli wejście. Uuu, bez głowy. Dobra, go, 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 go. Cóż to było? Wow! Nie miało tak być. Uff. Dobra. Co raczej już nie pójdzie. Shit. No proszę. Dziękuję, że mi pokazałeś. Kubek kawy. Śmieci full. Aha, tutaj trzeba będzie iść. Jeszcze tylko zobaczę, czy tu czegoś nie ma. Czarny kubek jest, biały jest, można iść. Sieć. A to co? Skąd mutanty mają granata? No, nawet nie wiedziałem, że tak wysoko mogę podejść. To było naprawdę dziwne, chyba że przypadkowo kliknąłem? Nie wiem, później zobaczę na nagraniu, czy... Nie, nie mogę zastrzelić. Fajnie było. To ten ma. To coś. 6. Chodź. Dostał. Okej. Teraz trzeba tamten detonator znaleźć. Trochę straciłem orientację przez tą walkę. Fu, te flaki. Oj, boom będzie, boom będzie. Będzie boom. Shit. Nie masz już kiedy przeładowywać?
Co się już czasem robi? No dobra.